Blisko sto osób uczestniczyło w rodzinnym rajdzie rowerowym w Sukowicach.
My wychodzimy, żeby troszkę zaczerpnąć świeżego powietrza, nie siedzieć tylko w domu, troszkę sobie pojeździć na rowerkach. Dzieci też ucieszone, bo wy, mogą wyjść na dwór.
Jest to jakaś odskocznia, zamiast siedzieć, że tak powiem, przed telewizorem, to zawsze człowiek się trochę porusza.
Wnuczka mnie zaprosiła, żeby z nią jechać, bo mama nie może, to zaprosiła mnie wnuczka. A zresztą tak bardzo chciała jechać, a zresztą ja zawsze biorę udział w rajdach.
Tak bardzo chciała jechać.
Czy w cisku familijnym, czy takim, to od x lat jestem ostatnia kończąca peleton.
Dużo pani na rowerze jeździ?
W tej chwili nie jestem na emeryturze, ale jeździłam, robiłam dziennie czterdzieści kilometrów.
Na uczestników czekała kilkunastokilometrowa asfaltowa trasa.
Ścieżka rowerowa jest bezpieczna dla ludzi. Dzisiaj trasa będzie przebiegała ogólnie około piętnastu kilometrów do Polskiej Cerekwi i z powrotem. Po starym torowisku, a trasa biegnie piękną, pięknymi, malowniczą terenem, pięknym, zielonym.
Torowisku, tak? Bo to...
Także e, wszyscy uczestnicy zawsze są zadowoleni z tego rajdu, biorą fajny udział w nim i frekwencja też dopisuje.
Każdy uczestnik na starcie otrzymał kamizelkę odblaskową, na mecie na rowerzystów czekał poczęstunek.
Atmosfera jest typowo rodzinna. Uczestnikami rajdów są całe rodziny i młodsze dzieci, i starsze dzieci, i osoby w podeszłym wieku. Dzięki temu no, na pewno jest jakaś mm, szersza aktywizacja lokalnej społeczności. Dzięki temu no, na pewno coś dzieje się w naszej okolicy.
Dzięki zwycięstwu w marszałkowskim budżecie obywatelskim już niebawem zostaną zorganizowane kolejne wydarzenia.
Rajd, który odbywa się dzisiaj w Sukowicach, jest jedną, jednym z kilku wydarzeń, które zostały, które będą realizować, a w części już były realizowane z, z funduszu od Marszałka Województwa Opolskiego. To są zadania w ramach Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego. Na ten cel, na te wszystkie wydarzenia, między innymi to była Olimpiada na początku roku Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych, no i jeszcze kilka nas w tym roku czeka. Na tą, na te wydarzenia uzyskaliśmy kwotę stu tysięcy złotych.
Kolejna możliwość uczestniczenia w rajdzie rowerowym niebawem, bo w lipcu. Już dziś zapraszamy do wzięcia udziału.